W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, ostatnio tak ciężko mi na duszy. Z każdej strony czuję się atakowana przez niewidzialnego wroga, przez złe moce, które pragnąc mojej zguby przepełniają me życie przeszkodami. Czasem tak trudno mi walczyć. Brakuje mi energii, sił i rozumu. Proszę, ulituj się nade mną i pomóż mi w mym utrapieniu. Panie, błagam, ześlij święte anioły, by stanęły ze mną do walki o dobre życie. Pozwól im mnie chronić, odpierać silne ciosy zła. Proszę, niech Duch Święty przyjdzie mi na pomoc. Niech przepełni me serce wiarą, odwagą i nadzieją. Wierzę, że tylko z pomocą z nieba uda mi się wszystko naprawić. Ojcze, proszę, błogosław mnie każdego dnia. Spraw, bym budziła się z dobrym nastawieniem, by odeszło moje zmęczenie i pesymizm, a zamiast nich pojawiły się wdzięczność i chrześcijańska radość. Zdaję sobie sprawę, że mam za co być wdzięczna. Tak wiele dla mnie zrobiłeś i nadal robisz. Dziękuję za to wszystko i przepraszam, że nie zawsze umiem Ci okazać, jak bardzo doceniam Twoje dary. Panie, oddaję Ci cały mój los, wszystko, co ma nadejść. Zawierzam Ci moje problemy i lęki. Odpuszczam trudne emocje, których tak wiele nagromadziło się w mym sercu. Proszę, uzdrów mnie i moje życie z tego, co złe. Pragnę już zawsze iść za Tobą. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!